Hi, thanks for tuning in to another video. A nie, nie ten kanał. Cześć! Zapraszam Was na film poświęcony najbardziej legendarnemu pistoletowi wyprodukowanemu w Polsce V I S trzydzieści pięć polskiej przedwojennej produkcji. Zapraszam na materiał. Pod koniec lat dwudziestych Wojsko Polskie szukało nowego pistoletu na swoje wyposażenie. Mało kto wie, że rozważano między innymi C Z dwadzieścia cztery, e, rozważano również pistolety F N, aczkolwiek ze względu na jakieś tam problemy z innymi przetargami, e, F N, e, porzucono ten pomysł i tak do końca nie wiadomo było, co w końcu, co w końcu tutaj wziąć. I można powiedzieć, że tak typowo po polsku wydarzyło się, że Piotr Wilniewczyc, późniejszy konstruktor Wisa, powiedział: ok, weźmiemy trochę z tego, trochę z tego, ja zrobię coś fajnego, będzie dobrze, i powstał prototyp, który troszeczkę się różni od serii produkcyjnej pistoletu V I S. E, pierwotnie ten pistolet nazywał się V I S, ale pisany przez W od nazwisk Wilniewczyca i Skrzypińskiego. E, natomiast wojsko zasugerowało, żeby mimo wszystko zmienić napisane przez V, tym samym uzyskaliśmy łacińskie słowo siła. I tak zostało do końca, przynajmniej tej polskiej produkcji. Pierwszy prototyp powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i różnił się między innymi tym, że nie miał zwalniacza napiętego kurka, tak zwanego dekokera. E, wersja produkcyjna już go miała, ale na życzenie polskiej kawalerii i to nie powietrznej. I już tłumaczę, o co chodziło. E, otóż w tamtych latach nie było oczywiste, właściwie nie było domyślne noszenie broni wojskowej, szczególnie z nabojem w komorze, więc prototyp Wisa w ogóle nie był przystosowany do bezpiecznego noszenia z nabojem w komorze. E, natomiast kawaleria powiedziała, że jest to trochę problematyczne, żeby jadąc konno dobyć pistolet z kabury i go jeszcze przeładować, więc kawaleria poszukiwała takiego rozwiązania, które umożliwi na oddanie tego pierwszego strzału bez przeładowania. Z tego względu też zastosowano zwalniacz napiętego kurka. Na współczesne standardy wydaje się to o tyle bezsensowne, że V I S posiada mechanizm spustowy pojedynczego działania, więc z tak zwolnionego kurka nie jesteśmy w stanie, choćbyśmy bardzo chcieli oddać strzału, więc i tak ten kawalerzysta po wyjęciu broni z kabury musiał kurek odciągnąć, co nie jest wcale trudne w Wisie, on jest tak fajnie wyprofilowany. I trzeba się do tego na pewno przyzwyczaić, ale no dużo, dużo łatwiej się to robi jedną ręką niż w wielu polskich konstrukcjach. No i o to, no i o to chodziło. Pistolet wszedł do seryjnej produkcji w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i w tym samym roku wojsko oficjalnie przyjęło go na swoje uzbrojenie. Do początku drugiej wojny światowej wyprodukowano czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta sztuk tego pistoletu, z czego jeden Wam dzisiaj prezentuję. Ruszyła podczas wojny produkcja okupacyjna, produkcja niemiecka pod nazwą pistolet P trzydzieści pięć. E, one są też dostępne, dużo tańsze od polskich, według mnie już dużo gorzej zrobione, no i bez orzełka, orzełka na zamku, także to już, to już zupełnie nie jest to.
E, Ja bym się nie chciał za bardzo na tych produkcjach okupacyjnych skupiać, zwłaszcza że mamy bardzo rzadką sytuację, w której mogę Wam prezentować polskiego Wisa. Natomiast z produkcją okupacyjną wiąże się tak naprawdę wiele, no, z tej perspektywy można powiedzieć anegdot. Chodzi o to, że Polacy pracujący pod okupacją w fabryce broni w Radomiu, no bardzo często dublowali części broni, to znaczy nanosili na dwie sztuki, na przykład lufy, takie same numery, co im znacznie ułatwiało wynoszenie części z fabryki i również na potrzeby polskiego państwa podziemnego te wisy nieoficjalnie były składane. Wiele części zostało także dosłownie chałupniczo dorabianych, ale mnie osobiście bardzo jakoś tak cieszy nawet z tej perspektywy i dumą napawa fakt, że robili faktycznie, że dublowali, dublowali elementy. To rozwiązanie bardzo proste, genialne, najwyraźniej, najwyraźniej działało. Także bywało tak, że oficjalny niemiecki vis wychodził z jednymi numerami, a jakiś składak z podobnymi numerami, czy właściwie no z takimi samymi numerami gdzieś tam w polskim państwie podziemnym funkcjonował. Dobra, przeniesiemy się na stół, pokażę Wam, jak ten vis jest zbudowany, co o nim uważam, czy to jest naprawdę rewolucyjna konstrukcja, a może to jest kopia. Lecimy, rozbieramy, pokazujemy. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam Was do subskrybowania kanału, dostaniecie częściej powiadomienia o kolejnych filmach, a i YouTube będzie wiedział, że filmy się oglądają, że się podobają, także zachęcam, mi będzie łatwiej, Wy będziecie mieli częściej powiadomienia, wszyscy wygrywają. Konstrukcyjne nawiązania do Colta tysiąc dziewięćset jedenaście czy troszeczkę do Browninga High Power e, są widoczne, są dosyć oczywiste, ale ja też nie uważam, żeby to było źle. Jakby uważam, że vis czerpie z naprawdę dobrych wzorców ze swojej epoki, także czy on korzysta z rozwiązań Colta? Oczywiście, że tak. Czy to jest niedobrze? Uważam, że nie. Wziął to, co jest najlepsze, troszeczkę wręcz nawet poprawił w niektórych miejscach i tyle. Z zewnątrz pistolet wygląda bardzo nowocześnie, jak na tamte czasy. Mamy jednorzędowy wciąż ośmionabojowy magazynek, natomiast sama linia, kąt chwytu, rozmieszczenie manipulatorów ze zwalniaczem magazynka w tym miejscu, ze zwalniaczem zamka tutaj, no bardzo, bardzo współczesne standardy. To, co się może rzucać w oczy od razu, tak jak w Colt, tak jak w Colcie tysiąc dziewięćset jedenaście, vis posiada bezpiecznik chwytowy. Bez prawidłowego chwycania pistoletu nie jesteśmy w stanie oddać strzału. Spust jest dosyć twardy, fajnie wyczuwalny. No niestety nie będę miał okazji z tego egzemplarza postrzelać, strzelałem kiedyś z niemieckich. Fajnie to leży, fajnie strzela, tutaj działa wszystko poprawnie, konstrukcja jest solidna, do niczego się tutaj szczególnie przyczepić nie można. Na uwagę zasługuje fakt, że to, to nie jest bezpiecznik, to nie jest bezpiecznik taki jak w Coltach, to nie jest bezpiecznik nastawny, to jest wyłącznie dźwignia, która pomaga w rozkładaniu pistoletu, aczkolwiek mogłoby jej tutaj nie być i w wielu okupacyjnych egzemplarzach jej tutaj po prostu nie ma. E, także ta dźwignia jest dla mnie takim symbolem e, pewnego poziomu, jaki ten pistolet reprezentuje. Tego mogłoby tu nie być, ale jednak jest, żebyśmy nie musieli się siłować, na przykład jak w Glocku, żeby przytrzymać zamek troszeczkę z tyłu, żeby pistolet rozebrać. Przyrządy mechaniczne bardzo charakterystyczne dla epoki, aczkolwiek takie wyraźne, czarna muszka, szczerbinka, wycięta w taki kształt litery V, bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Ja uważam, że okładki chwytu, które są tutaj zastosowane, są po prostu przepiękne. One są polimerowe, to jest jakiś rodzaj bakielitu prawdopodobnie. Z jednej strony mamy logo fabryki broni, z drugiej strony mamy takie stylizowane trochę w stylu fabryki broni, ale logo z napisem VIS. Bardzo pięknie się to prezentuje, bardzo mi się podoba, że one są takie trójkątne. Kształt tego chwytu naprawdę jest rewelacyjny. No i ta strona zamka, na której widać napis F B Radom tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy, orzełka, VIS wzór trzydzieści pięć, numer patentu jest nawet napisany. Ten orzełek jest piękny, naprawdę. I też uświadamia mi osobiście, że jest to pistolet, który jednocześnie jest polski, był wyprodukowany w Polsce, ale to była jednak inna Polska niż jest obecnie. Historia, jaka stoi za tym pistoletem, dla mnie przynajmniej jest naprawdę niesamowita. Jak sobie pomyślę, że w roku, w którym ten pistolet został wyprodukowany, miejsce, w którym w tym momencie nagrywamy, należało do wolnego miasta Gdańska, no to no kawał historii za tym pistoletem stoi. Ale dobra, mieliśmy rozmawiać o konstrukcji, dlatego przejdziemy do rozkładania tego pistoletu. Rozkłada się go naprawdę bardzo przyjemnie. Odciągamy sobie zamek, odciągamy sobie zamek do takiej pozycji, żeby móc go sobie zablokować tą dźwignią. Dla mnie to jest troszeczkę trudniejsze, żeby Wam pokazywać, ale generalnie, jeżeli nie robi się tego przed kamerą, żeby komuś pokazać, to jest to jeszcze łatwiejsze. Następnie pociągamy żerdź. To jest akurat trochę trudne, ale dźwignia zwalniacza sama właściwie nam tutaj wypada i w tym momencie, jak zwolnię tę dźwignię do zatrzymywania zamka, to zamek zjeżdża z chwytu, ze szkieletu. Szkielet jest metalowy oczywiście cały, bardzo prosta konstrukcja tak naprawdę, nie ma tu nic niepotrzebnego, kawał, kawał dobrze wykonanej, kawał dobrze wykonanej stali. To, co wyjmujemy dalej, to mechanizm powrotny. Nie wiem, czy ta sprężyna jest taka słaba yy, ze względu na wiek tego pistoletu, czy po prostu one takie były, ale ona praktycznie w tym momencie nie jest pod żadnym napięciem. Także wyciągnięcie jej jest stosunkowo proste i właściwie nie muszę w ogóle, nie muszę jej w ogóle wciskać. Mechanizm powrotny jest bardzo prosty, żerdź troszeczkę, troszeczkę się kompresuje. Bardzo fajna jest kultura pracy tego, naprawdę. Przy przeładowaniu czuć, że ta sprężyna fajnie chodzi w połączeniu z tym w pełni Metalowym szkieletem, naprawdę niesamowite. Lufę wyjmujemy standardowo, ona się rygluje za pomocą dwóch rygli, które korespondują z wycięciami tutaj na sklepieniu, na sklepieniu zamka. Bardzo fajna, bardzo nowoczesna jak na tamte czasy konstrukcja. To jest bardzo prosty pistolet, naprawdę. Porównując do Colta, jeżeli już do tego Colta chcemy nawiązywać, rozkładanie jest dużo nowocześniejsze, mam wrażenie, że tu jest dużo mniej wyeksponowanych elementów, gdzie jakiś brud się może dostać. Naprawdę to jest tak proste, jak musi być i tak dobre, jak może. I to jest chyba najlepsze podsumowanie tego, jakie jest ogólne wrażenie z obsługi tego, tego pistoletu. Składamy w odwrotnej kolejności. Właśnie tam. Przy składaniu w pewnym momencie musicie leciutko nadusić spust, żeby ten zamek wam wjechał. I na sam koniec O, mamy to. Odciągamy zamek znowu do tej takiej pozycji, jak ja to mówię, serwisowej. Możemy sobie go zahaczyć. I teraz na spokojnie wkładamy zwalniacz, ale żeby on nam elegancko wskoczył, odciągamy sobie do przodu żerdź. To jest akurat najtrudniejsza część. Żerdź sprężyny, sprężyny powrotnej odsuwamy do przodu i zwalniacz nam właściwie sam, sam wskakuje i vis jest złożony i gotowy do działania. Miały też wisy adaptery do specjalnych kolb, które były dla nich dedykowane. To był czas trochę eksperymentowania, żeby pistolety takie boczne, że tak powiem, mogły być także rodzajem, dzisiaj byśmy powiedzieli P D W, czyli z dołożeniem kolby, żeby dało się dużo dalej z tego pistoletu strzelać. My kolby do niego nie mamy, aczkolwiek funkcjonowały kolby i dzięki temu tej szynie takiej tutaj z tyłu można było drewnianą kolbę do wisa dołączyć. Jako że poza tym, że kawaleria zażyczyła sobie zwalniacz napiętego kurka, to zażyczyła sobie także oczko do, do smyczy, żeby ten pistolet tam, tam nigdzie nie wypadł, a nawet jak wypadnie, żeby był stosunkowo łatwy do, do znalezienia.
I to tyle. Bardzo ładna, prosta konstrukcja. Ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Poza tym, że kawał historii, to kawał naprawdę dobrze, dobrze wykonanej, wykonanej konstrukcji pistoletu. W realiach drugiej wojny światowej vis był stosowany przez polską armię, przez Armię Krajową, Polskie Państwo Podziemne. No niemieckie wisy siłą rzeczy także przez służby Wehrmachtu były, były używane. Nie wznowiono nigdy, znaczy nigdy, nie wznowiono produkcji wisa po drugiej wojnie światowej z tego względu, że no, pistoletem standardowym w Związku Radzieckim była tetetka, więc uważam to za jakiś okropny regres, że porzuciliśmy wisa, znaczy no nie z własnej woli oczywiście, ale trzeba było porzucić wisa na rzecz tetetki, która była brzydka, prymitywna i w ogóle B na, na szkodę, na szkodę wisa, który naprawdę na tamte czasy był bronią bardzo nowoczesną, po prostu bardzo dobrą. Tak, i tetetka kosztuje sześćset złotych. E, <laughs> no to nie jest żadna tajemnica, powiem, że ten vis jest wystawiony w rusznikarni E U na sprzedaż. Na aukcji cena wywoławcza to jest trzydzieści pięć tysięcy złotych i uważam, że ta cena jest jak najbardziej adekwatna. Serdecznie dziękuję firmie Rusznikarnia E U za udostępnienie tego wisa do nagrań. To jest naprawdę bardzo rzadki egzemplarz, bardzo rzadko gdziekolwiek można spotkać polski egzemplarz. Rusznikarnia go udostępniła, udostępniła także sklep do nagrania, także bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś z Was jeszcze tutaj nie był, zapraszam serdecznie na Lipcową do Gdańska, do sklepu, do zakładu rusznikarskiego. Wszystko sprawnie, w miarę tanio. Polecam. No i poza tym, że pozwolili mi wystawić moje wizytówki, to zawsze mają cukierki. To by było dzisiaj na tyle. No niestety z tego egzemplarza nie postrzelamy. Tutaj przed nagrywkami stwierdziliśmy, że on jest warty trzy razy więcej niż samochód, którym tutaj przyjechałem, więc no nie dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dajcie znać, czy Wy mieliście okazję mieć do czynienia, czy może nawet strzelać z wisa, czy to niemieckiego, czy z polskiego. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. To tam wytniesz, postawisz jakąś muzyczkę, cokolwiek. To, to, to dokładnie. Choć żarć to wytniesz. <laughs>